Cześć, witam Was ze Straconki, bardzo atrakcyjnej dzielnicy Bielska Białej. Chcę Wam zaprezentować duży dom, dwieście czterdzieści cztery metry kwadratowe powierzchni użytkowej, trzysta dziesięć metrów powierzchni całkowitej, świetnie zlokalizowany. Zaledwie trzy minuty spacerkiem od bulwarów na Straconce oraz dziesięć minut jazdy samochodem do samego centrum Bielska Białej. Dom trzykondygnacyjny, podpiwniczony, z tarasem i z balkonami na każdej z kondygnacji, na których można spokojnie wypocząć i popatrzeć na góry. Znajdujemy się na górnym tarasie z bezpośrednim wyjściem z sypialni, położonym na stronę południowo-zachodnią z piękną ekspozycją na góry. Na ogrodzie słońce operuje od strony wschodniej przez południową, aż po piękne zachody słońca z widokiem na piękne góry. Najmniejszy balkon położony na najwyższej kondygnacji, idealny na strefę relaksu, usytuowany na południową stronę z pięknym widokiem na góry Klimczok i Szyndzielnię. Dlatego jeżeli szukasz domu w bardzo dobrej lokalizacji, w jednej z najpiękniejszych dzielnic Bielska, z dużym potencjałem, z pięknym ogrodem, z pięknymi widokami na góry, to zapraszam Cię do kontaktu. Sebastian Wiśniowski, Remax Invest Bielsko-Biała.